Michał Kwiatkowski przywitany z wielkimi honorami pod pomnikiem Mikołaja Kopernika. Torunianin na Starówkę wjechał w imponującym towarzystwie około stu wychowanków swojej Akademii Kolarskiej Copernicus. Wcześniej peleton był prowadzony ulicami miasta w eskorcie policjantów. Torunianie przywitali go gromkim sto lat.
Kiedy tak naprawdę poczułeś, że, że masz tę tęczową koszulkę na własność i złoty medal?
Tak naprawdę to ze wszystkimi kibicami kolarstwa jestem na ty, więc y, możecie śmiało e, do mnie mówić Michale czy Kwiato, jakkolwiek, a nadal w sumie w to nie wierzę. Nadal nie wierzę, że zostałem mistrzem świata i naprawdę y, to sukces całego zespołu. Nie ma tutaj z nami Michała Gołasia, który się ściga teraz w Chinach. Powinien z nami być, ale też bardzo chciałbym mu podziękować za to, co dla mnie zrobił całej mojej drużynie i naprawdę oni chyba bardziej wierzą w ten sukces, że, że ja jestem mistrzem świata teraz niż, niż ja sam, bo dla mnie, dla mnie to są nowe doświadczenia i naprawdę no jestem teraz bardzo wzruszony.
Michał Kwiatkowski otrzymał od prezydenta Torunia medal Thorunium, najwyższe wyróżnienie, jakie mogą wręczyć władze miasta. Laudację wygłosił Michał Zaleski.
Zdobycie kolarskiego złota jako pierwszemu Polakowi w historii na pewno nie przyszło łatwo, o tym słyszeliśmy, ale nie był sam, był z drużyną i był z nami, z kibicami, z wiernymi, oddanymi mu przyjaciółmi. I tacy będziemy zawsze, gdziekolwiek i kiedykolwiek nie wystartuje. Witamy złotego medalistę Michała Kwiatkowskiego pod pomnikiem Mikołaja Kopernika. To można powiedzieć kolejna ikona naszego miasta. To Michał Kwiatkowski. A jednocześnie, będąc bardzo młodym człowiekiem, już bardzo dojrzale myśli o następnych, o młodych. To piękny gest. Dziękujemy za to, panie Michale. Dziękujemy za to, że utworzył pan, akacujemy na pana ręce tutaj w Toruniu, na znak, że jest pan dla nas chlubą.
O tym, że Michał Kwiatkowski był stypendystą województwa kujawsko-pomorskiego, przypominał marszałek Piotr Całbecki.
Michał, tak się złożyło, że był również stypendystą od wielu lat, od kilku lat Urzędu Marszałkowskiego. Otrzymywał stypendium marszałka dla utalentowanych młodych sportowców. No cóż, dziś z naszymi dotacjami, Michale, pewnie w ten sport zawodowy aż tak mocno nie będziemy mogli inwestować. Za to chciałbym wręczyć Ci jako pamiątkę naszej współpracy, tego, że mogliśmy jakoś się przyczynić się, chociaż niewielkim stopniu Twojego sukcesu, taki złoty Złote, złotą kartę stypendialną. I chciałbym, żeby dedykować ją wychowankom twojego, twojej akademii. Obiecuję, że będę na pewno wspierał wszystkich młodych ludzi, wszystkie młode talenty, które chciałbyś, żeby poszły twoją drogą. Na pewno to stypendium będzie temu przydatne.
Wyścig w hiszpańskiej Ponferradzie wspominał między innymi prezes Polskiego Związku Kolarskiego Wacław Skarul.
Muszę też Państwu w tym miejscu powiedzieć bardzo krótką historię z dwudziestego ósmego września, kiedy właśnie Michał został mistrzem świata, kiedy pojechaliśmy na piękną kolację do jego drużyny Omegi Pharma i kiedy o bardzo przyzwoitej godzinie wracaliśmy do hotelu, o godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści, w zasadzie była to pora na zabawy, była to pora na świętowanie. Byłem bardzo zmęczony, więc postanowiłem jednak uciec do pokoju. Wchodzę do windy, ktoś za mną wchodzi, patrzę, Michał. Nie wierzę, mówię, Michał, nie będziesz świętował? A on popatrzył, lekko uśmiechnął się i powiedział, prezesie, jutro jest przywitanie na lotnisku, za tydzień jest jeszcze ważny wyścig. Drodzy Państwo, dlatego jest mistrzem świata, bo bardzo poważnie traktuje to, co robi.
W trakcie przywitania mistrza wspominano też początki jego kariery w klubie Pacyfik Toruń i w Szkole
Mieliśmy
Szanowni Państwo, drogi Michale, mistrzu, nasz wychowanku, e, pozwolisz, że wrócę na chwilę do przeszłości, czyli do tego błysku wokół, który widziałem, kiedy wygrywałeś swoją pierwszą tęczową koszulkę, wtedy jako junior T K K Pacyfik w Kapsztadzie w dwa tysiące ósmym roku.
Mistrzostwa Sportowego.
E, ten błysk mówił mi, że będziesz wielkim kolarzem. Dziś wszyscy się tutaj zgromadzeni cieszymy, że stało się to tak szybko. W imieniu całego klubu, wszystkich zawodników, trenerów, osób współpracujących, mechaników, e, składam Ci największe gratulacje za największy sukces dla polskiego kolarstwa. Trzeba, myślę, e, to powiedzieć. E, Mistrzostwo Świata Zawodowców to jest największy sukces do dzisiaj polskiego kolarstwa.
Impreza została zorganizowana przez Akademię Kolarską Copernicus Michała Kwiatkowskiego, która działa od kilku lat w naszym mieście.
Michał, chciałem w imieniu Akademii, której jesteś założycielem, serdecznie Ci pogratulować. Chciałem też powiedzieć wszystkim, że, że Michał był dla nas mistrzem od samego początku, od kiedy ta Akademia powstała. Teraz mu tylko bardziej do twarzy w, w tej tęczowej koszulce. Jak widzicie Państwo i, i możecie usłyszeć na żywo, Michał jest niesamowicie skromną osobą i jest mistrzem nie tylko sportowym, ale mistrzem, który wyznacza standardy zachowania, kultury, skromności. I życzę wszystkim kolarzom Akademii, żeby kiedykolwiek myślą, jak się zachować w peletonie, czy jak się zachować w życiu, żeby myśleli o Michale. Michał, na, na twoje ręce z naszej strony kwiaty i jeszcze raz serdeczne gratulacje.
Podczas spotkania z mediami Michał Kwiatkowski był wyjątkowo skromny.
Mam wrażenie, że ja nie, nie wypowiedziałem, że, że jadę po medal, jadę po zwycięstwo, po prostu chciałem się pokazać z jak najlepszej strony w wyścigu, jechać po, po zwycięstwo, ale nie zapowiadałem medalu, bo do tej pory w Mistrzostwach Świata ze startu wspólnego, szczególnie w elicie, nie, nie, nie odnosiłem żadnych sukcesów, ponieważ droga, jaką, jaką zmierza kolarz przez cały sezon, zazwyczaj jest inna. Ja jeszcze w młodym wieku szukam swojej drogi. Super, że udało mi się tak świetnie przygotować do startu wspólnego w tym roku. Myślę, że ważną rzeczą było odpuszczenie jazdy indywidualnej na czas, przez to miałem więcej wypoczynku po drużynowej czasówce na to, aby skupić się tylko na wyścigu startu wspólnego. I nie ciążyła na mnie presja, bo wiedziałem, że moi koledzy z zespołu e, jedziemy wszyscy po jeden cel, e, czyli, e, czyli wygrać, ale tylko o tym my wiedzieliśmy, wiedzieliśmy, że jesteśmy świetnie przygotowani i że e, każdy z nas e, da z siebie wszystko, żeby, żeby to się udało.
Odpowiadając na pytania o kolarską przyszłość, torunianin zadeklarował, że celem numer jeden będzie obrona mistrzowskiego tytułu. Wspólnie z grupą, w której startuje, zdecyduje, w jakich wyścigach weźmie udział w kolejnym sezonie. Prezydent Torunia zasugerował też, że kolejna Katarzynka w Piernikowej Alei Gwiazd może być poświęcona właśnie Michałowi Kwiatkowskiemu.